Easy go.
Yo, siemaneczko, jestem Mareczek, słuchajcie, dzisiaj zagramy sobie w Minecrafta znowu survival, wow. Dobra, wdech. Dobra, dzisiaj będziemy robić sobie, najpierw pójdźmy spać. Dzisiaj, słuchajcie, pójdziemy, dobra, ja chcę zdecydować, albo idziemy do kopalni, albo idziemy do tego, do Netheru. Moim zdaniem do kopalni będzie lepiej. Ja sobie tutaj mączką kostną. Wszystko sobie tutaj, żeby właśnie mieć te krówki, żeby móc je rozmnożyć. Okej. Łam. Już tak cicho siedzę w ogóle, tak ten. Tam nie. Nic nie mówię w ogóle. Nic. Dobra. Prawie cała farma zboża jest zrobiona. Dobra, no. Nie ma. Dobra. Dobra, to po prostu to zbierzemy. I rozmnożymy krówki i pójdziemy sobie właśnie do kopalni. O.
Okej. Okej. <clears throat> Okej. Ta farma zrobiona i czas rozmnożyć te krowy. <clears throat> Zapytalibyście się, ale po co idę do kopalni? No po prostu, żeby znaleźć troszeczkę diamentów. Ale po prostu mi ich brak. Bo muszę też naprawić kilof, zrobić jakąś tam niezniszczalność, słuchajcie. Dobra, tyle na razie im wystarczy. Jak wrócę, to pewnie się znowu ten... Dobra. Co bierzemy? Bierzemy tam w skrzynce miałem. Dobra, co my tu sobie weźmiemy? Trzcina cukrowa. Dobra. Nie wiem. To gdzieś powinniśmy to wszystko dać. Tutaj się zrobiło trochę kwarcu na gładki kwarc. Może jeśli zrobimy taki odcinek, gdzie robię sobie ten jakiś wieżowiec pierwszy. Co mamy Markowice, nie? W którym jest jeden domek, no elo. Elo. Okej, dobra. <clears throat> Dobra. Bierzemy to. Bruk. Krzesiwo zostawiamy. Bierzemy też to. Trochę zróbmy tych. Dobra. Wiecie, bo ten kilof, słuchajcie, teraz jak kopałem. Nie mówię to, że to oczywiście netherrack jest taki. O, my potrzebujemy jeszcze pochodnie. A tutaj to... No właśnie. Kurde. Kurka wodna. Nie ma w ogóle tych. <clears throat> O, są pochodnie na szczęście, dobra. Mamy te pochodnie, już idziemy, bo już minęło 8 minut odcinka na jakieś duperele. Dobra. Jeśli nie byliśmy, dobra, tutaj zejdźmy. Idźmy tutaj po prostu w tamtą stronę pójdziemy. A jak tam się kopie? O. A tym będziemy kopać, słuchajcie, diamenty, bo jakbyście nie wiedzieli, to ten mój kilof ma szczęście. A szczęście daje, że jak kopiesz diaksy, to dostaniesz po prostu ich więcej. No. Polityka. Polityka taka w Minecrafcie. Dobra. Mamy pierwszą rudę. Rudę żelaza w tym przypadku. Ciekawe, czy żelazo też tak drapie. Dropi.
Okej, już się wkopujemy, słuchajcie. A czekajcie, ja zobaczę, bo tutaj patrzyłem. Tutaj kopać diamenty. Od 1 do 15 bloków. Jest niby najwięcej. No jesteśmy na 7. Czyli w skrócie powinniśmy się kopać w górę. Czy teraz się kopać przed siebie, ale ja polecę jeszcze trochę na dół na minus. Ale mało pochodni w ogóle ten. Mało pochodni poleciało tutaj. Ten tutaj łupkowy bruk. Która jest tutaj kratka już minus druga. Dobra. Kopmy się przed siebie. W sumie możemy jeszcze trochę, bo tutaj. Czekajcie. 1, 18. No, 3 bloki pojawiają się teraz do wysokości 14, aż do samego dołu świata, który znajduje się na wysokości 10. Dobra. Idziemy. Mamy złoto, więc bierzemy tego złota. Aha. A to już część działa? Chyba nie. Dobra, zobaczmy, jaka jest kratka. 10 mi teraz, minus 10. Pyk. O, diamenciki, no i elegancko. Ile mamy? 6. Nasza fortuna w ogóle nie zadziałała. Ciekawe dlaczego. Ale dobra, jestem zadowolony. Teraz możemy kopać już przed siebie.
Zobaczmy. Mać tak szybko, a tak to musimy takimi wołami lecieć. No mamy 6 diamentów. To na pewno coś z tego odcinka będzie. Ta wyprawa będzie dwa odcinki chyba rozdzielona. Tutaj. Back, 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 back. Back, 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 back. Pyk, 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 pyk. Lecimy sobie tutaj. Kiedy znajdziemy jakieś diamenty? Albo jakąś rudę. Byle czego. Mamy jeszcze tyle kilofów. I 59. Czekajcie, pochodni. Jakby był Optifine tutaj, to by było dobrze, bo jeszcze nie ma takiej wersji z Optifine'em. Optifine'em. Ja mam taki launcher. To są tutaj zagłosy. Tutaj mamy. Okej. Okej, pewnie nam się skończy kilof. No, już się skończył. Aha, jeszcze mam tych kilofów. Ohoho. To na pewno takie dwa odcineczki. Okej. Okej, dobra.
Zobaczmy, ile w ogóle tego. Aha. Tak dużo tego łupkowego. Bo ten, jak mogliście zauważyć na innych odcinkach, ten łupkowy bruk jest bardzo potrzebny, bo z tego są jakby robione podziemia. Tutaj. Szkoda, że nie ma żadnych diamentów, nie? Tak, już tunel wykopaliśmy. W ogóle mam bardzo mały render distance. Czy na przykład teraz, jakbym zrobił coś takiego, nie wiem. Chciałem coś sprawdzić, po prostu tak się, tak ten. Dobra, kiedy będą jakieś diamenty? Ja tutaj szukam diamenty, żeby mieć potem zrobioną klatę. I może dzisiaj ją zenchantujemy też. Fajnie by było. 17, dobra. 20 minut, jak dojdzie. Jak będzie 20 minut, to po prostu... O, dobra. Zobaczmy to. Czekajcie. Lapis. Do szukania diamentów niezbędne będzie widoczność granic chunku przy pomocy kombinacji F, F3 plus G. Ok. Teraz raz, dwa, trzy, cztery, dobra. I teraz tutaj pod spodem powinny być diamenty. Nie ma. Ale jeszcze zobaczmy tutaj. No. Tears, raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Okej. Raz, trzy. Dół, ale my musimy cztery. Niestety nie ma. Tutaj raz, dwa, trzy, cztery.
O. To nie wiem, czy ta metoda łatwo działa z tym lapisem. No, ale mamy lapis. Lapis powinien na pewno już działać na to szczęście, bo to co... Aha, tej chunki, no tak. Chunk się już tutaj... Dobra, F3 plus G. Granice chunków ukryte. Okej, tutaj zrobimy coś takiego, bo... Chyba... Dobra. Więc subskrybujcie mój kanał. Oczywiście łapkujcie, komentujcie, jeśli możecie. Dawajcie dzwona. I co? Widzimy się w kolejnej części właśnie naszej wyprawy. Pa, pa.
Easy go.